No, ja myślę, że właśnie to jest, to jest taki mit, że psycholodzy to wiedzą. No, nie wiedzą.
Mhm.
Absolutnie nie wiedzą. Ja, jak ktoś mówi, że wie, to, to nie wie. To znaczy, to, to, to jest tak, że jest jakiś związek, jest jakiś związek między tym, co my robimy, a tym, co się dzieje potem z naszymi dziećmi, ale to nie znaczy, że my mamy wpływ.
Mhm.
Znaczy, należy rozróżnić wpływ od związku, tak? Bo y, związek jest, w, związek można wstecz odtworzyć, prawda? Że przychodzi ktoś do terapeuty, nie? I, i wtedy widać, że jest jakiś związek, bo on na przykład wchodzi w jakieś relacje teraz, które są trudne, jakoś nieudane i, i, i to się daje przełożyć na przeszłość, tak? Ale, że, ale wpływ byłby wtedy, kiedy my byśmy byli w stanie to zaprojektować, prawda? Czyli na przykład, nie wiem, postępować w określony sposób i na wyjściu mamy wtedy określony wynik, nie? No to tak to nie zadziała. Nie? To, to tak to nie zadziała. To, to trochę tak jakby, nie wiem, rzucić kostką, prawda? Jak już tą kostką rzucę, jak już mi wypadnie ta czwórka na przykład, to ja mogę sobie potem przeanalizować, nie? Że dlatego wypadła czwórka, że ta kostka poszła tak, potem tak, potem tak i jest związek, tak? Ale kto umie tak rzucić, żeby mu czwórka wypadła, no to byłby mistrzem. Nie? Nie, nie, nie ma czegoś takiego. Znaczy, jest jakiś ciąg, to znaczy tak, no, są rodzice, prawda, czy, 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 jak, czy jakaś rodzina, czy, czy jakieś miejsce wychowywania, to nie muszą być rodzice, może być dom dziecka na przykład, tak? Jest jakieś miejsce wychowania, albo las, tak.
Albo las.
Potem to dziecko najczęściej idzie do szkoły i teraz to, co przyniosło z domu, styka się z rzeczywistością szkolną, prawda? No i teraz mamy na przykład taką sytuację, że dopóki to dziecko do szkoły nie pójdzie, to tak naprawdę nic się złego nie dzieje. Żadnej traumy nie ma, ponieważ ten system jest bardzo harmonijny. Jest ono z rodzicami w jakimś takim układzie, który jest super harmonijny, dopóki go nic nie zakłóci. Natomiast dopiero w momencie, kiedy pojawi się taki dzieciak w szkole i się zderzy z czymś kompletnie innym, to się nagle okazuje, że, że jest problem, prawda, że pojawia się trauma jakaś szkolna, ponieważ ten system rodzinny nie pasuje do tego, co się dzieje w szkole, nie pasuje do systemów rodzinnych tych innych dzieci po prostu, do tego, co one przyniosły, nie? No i wtedy na przykład mówimy, na, no na ciebie wpłynęła szkoła, a nie dom, <laughs> prawda? Co, co jest bez sensu trochę, no bo wpłynęło jedno i wpłynęło drugie, prawda?
Mhm.
No, no ale znowu, czy jest jakiś... Ja myślę, że refleksja po prostu jest tutaj <laughs> jedyną możliwością, ale na pewno wzoru nie ma. To znaczy takie wszystkie, myślę, podawane często przez psychologów takie właśnie wzory, postępuj z dzieckiem tak, postępuj z dzieckiem tak i tak dalej, one są jakoś sensowne, ale, ale ra- raczej bym nie liczył na to, że, że stosowanie recept może dać przewidywalne wyniki.
Bo na przykład no, są, są znane przykłady osób naprawdę wybitnych i, i tej świetnie się realizujących, które miały no, po prostu fatalnych rodziców, tak? I fatalne dzieciństwo. I właśnie to, to fatalne dzieciństwo potrafiły jeszcze użyć, prawda, do tego, żeby tym fajniej gdzieś tam sobie życie zorganizować.
Mhm.
Więc to
A z drugiej strony dzieci z tak zwanych dobrych domów, no to często tak.
kończą czasami fatalnie, mimo naprawdę dużych starań rodziców, więc to, to życie jest trochę skomplikowane, tak bym powiedział.
Ma, ma na pewno wychowanie wpływ i szkoła ma wpływ. Dużo się mówi teraz o tym, że szkoła ma raczej zły wpływ na, na, na dzieci, bo ogranicza e, tak zwaną indywidualność, tak?
Hmm.
Cokolwiek pod tym słowem rozumiemy. I e, modne jest teraz e, podążanie za potrzebą dziecka, tak? Tylko że też myślę, że pewne granice, panie Pawle, są jednak potrzebne i rodzice muszą je stawiać, bo, bo inaczej no to rzeczywiście, yy, tak jak pan użył tego sformułowania, można popłynąć i...
Ja myślę, że tutaj jest ważne takie rozróżnienie, bo jeżeli mówimy o granicach właśnie stawianych dziecku, nie, to jest ważne takie rozróżnienie e, motywacji, prawda?
Mhm.
Bo można komuś stawiać granice dlatego, że nam sprawia przyjemność e, ograniczanie kogoś, prawda?
Mhm.
Nam, nam sprawia przyjemność pewna władza związana z tym, że, że możemy kontrolować drugą osobę, prawda? Czy że możemy na przykład karać drugą osobę, prawda? Dokonywać jakiejś egzekucji nawet na niej, nie? No to, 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 to może być tak.
Są niestety tacy rodzice.
To, to może sprawiać jakiś rodzaj satysfakcji, czy być rodzajem takiego odreagowania jakichś własnych urazów, nie?
Mhm.
I, i to jest jakby jedna bajka. No a stawianie granicy, powiedzmy, z, wynikające z uwagi na dziecko, no to jest jakby druga bajka, prawda? I, i czasami te rzeczy są mylone i dlatego dochodzi do takich, mm, no do, dużo, do wielkiej ilości nieporozumień właśnie na tym tle, prawda?
Mhm.
Bo ludzie, którzy na przykład czerpią pewną przyjemność, no mogą się powoływać na przykład na taki argument o, o stawianiu granic po to, żeby uzasadnić no tak naprawdę swoje potrzeby po prostu, nie? Tak, karania.
Karanie, karanie i, i wywyższanie się nad y, słabszą istotą.
Tak, może tak być. No. Ale z drugiej strony może też być tak, może też być w drugą stronę, prawda, że ktoś, kto po prostu ma totalną nieuwagę na dziecko i nie jest w stanie po prostu ogarnąć niczego, no y, mówi o wolności, prawda? Jakby no ja nie, nie, ja nie wnikam w to, jak dziecko moje ma w pokoju, ja tam nie chodzę, bo ja mu zostawiam wolność, tak?
Rób co chcesz. Rób co chcesz.
Powiedzmy, bo jakby to, no to są te dwa krańce, nie?
Mhm. Oba niebezpieczne.
<laughs> No.